Czołem, kochani filmowcy, ja nazywam się Wiktor Obrok i chciałbym dzisiaj z Wami pogadać o obiektywach anamorfotycznych. W świecie filmowców jest taki święty Graal, opus magnum inżynierii układów optycznych, przedmiot westchnień, który podglądamy sobie w ofercie rentali. To właśnie obiektyw anamorfotyczny. Anamorfoza to inny rozdział bajki o obrazie. To nie tylko te charakterystyczne flary, ale to całościowo właśnie ten wygląd obrazka, który powoduje, że bardziej czujemy kinowość filmu. Po to dodajemy kaszety, czy renderujemy w mocnej panoramie materiały nagrane w zwykłym 16:9, aby wyglądały jak CinemaScope, właśnie jak anamorfoza. Szukamy obiektywów o charakterystycznym bokehu i pięknych niedoskonałościach, aby mieć chociaż namiastkę tego efektu. Najpopularniejsze obiektywy anamorfotyczne stosowane w przemyśle filmowym kosztują przynajmniej 100 tysięcy złotych za sztukę. W rentalu set takich obiektywów mamy od 750 do 2,5 tysiąca złotych za dobę. No i co mieliśmy do tej pory jako tą tanią opcję? Były pomysły zamontowania żyłki w starych obiektywach, aby rozproszone przez nią światło imitowało flarę anamorficzną. Do tego wstawia się w przysłonę brulion o owalnym otworze, aby uzyskać właśnie takie owalne nieostrości. Ale te obiektywy nie ściskają obrazu, tylko nadal są sferyczne, choć dające bardzo ciekawy efekt. Niektórzy stosowali nakładki anamorfotyczne zakładane właśnie na retroobiektywy, ale tutaj był problem aż z dwoma pierścieniami ostrości, z zawężeniem kąta widzenia, no i ogólnie to był dość problematyczny sprzęt. Pierwszą dobrą wieścią było pojawienie się serii Atlas Orion Anamorphic Prime, gdzie set trzech szkieł kosztuje tyle co jedno szkło Cooke, więc powiedzmy, że w okolicach 100 tysięcy złotych za komplet, a to nam daje około 35 tysięcy złotych za sztukę. To było jakieś 30% ceny. Nadal trzeba na nie czekać ponad rok. No i set używanych szkieł <laughs> przez to potrafi być droższy niż set nowych szkieł, ale w dalszym ciągu jest to fantastyczna cenowo opcja. Natomiast potem pojawił się Vazen 40 mm T2.0 ze squeezem 1.8 za około 17 tysięcy złotych. Tutaj mieliśmy bagnet MFT i to było szkło zaprojektowane pod matrycę 4 trzecie, czyli mogliśmy je podpiąć na przykład pod Panasonic GH5, pod Blackmagic 4K, Zcam E2. To już można było brać pod uwagę, zwłaszcza przy Blackmagicu, który oferował RAWy. Jest też anamorfot od SLR Magic w podobnej cenie, no ale jest dość ciemny, kręci przednią soczewką, no i niesamowicie utrudnia to używanie kompendium, filtrów czy follow focusa. I nagle boom! Anamorf za 3000 zł. W dodatku taki, który można podpiąć do zwykłego Sony A7 Mark III. Najpierw jak usłyszałem, to stwierdziłem, że to jest jakiś błąd, bo no nie ma takich cen. Ale ponieważ na miejscu miałem sklep Foto-Plus, to poprosiłem, aby dali mi go na testy. Wytestowałem, zjechałem z nim całą Polskę i wiecie co? Już nie chciałem go oddać. Tu jest wszystko. Anamorficzna flara, piękne rozmycie, separacja tła, jest jasny, ostry, lekki. Kolory obrazu są naprawdę rewelacyjne. Obudowa jest z metalu, przednia soczewka się nie rusza.
Pierścienie chodzą bardzo płynnie, z idealnym oporem i są z hardstopem, więc można swobodnie używać zębatek follow focusa. To jest po prostu rewelacyjna zabawa z anamorfozą, która na ten moment zaspokaja całą moją potrzebę na ten look. Squeeze, czyli to ściśnięcie obrazu, wynosi 1,33, co oznacza, że jest zaprojektowane pod matrycę typu crop i przy proporcjach tej matrycy 16:9 rozszerza się o 33%, no i proporcje wtedy wynoszą 2,4 do 1. Klasyczny obiektyw anamorfotyczny ma squeeze 2, czyli dwukrotnie ścieśnia obraz na szerokość. W związku z tym, kiedy mamy obiektyw o ogniskowej 50 mm, no to wysokość jest jak dla 50. Natomiast szerokość ulega podwojeniu i jest odpowiednikiem 25 mm. Tutaj mamy 50 mm, ale squeeze wynosi 1,33, co oznacza, że przy pokryciu matrycy, która ma proporcję boków 16:9, czyli klasyczny tak zwany crop, no poszerzamy obraz o 33% i wtedy uzyskujemy proporcję 2,4 do 1. To jest finalnie CinemaScope, ale poziom tego rozciągnięcia jest troszkę mniejszy niż w tych klasycznych anamorfotycznych obiektywach, co daje już efekt bardzo ładny. Jeszcze jednak nie jest to taka pełna anamorfoza, ale zabawa jest naprawdę przednia. W pełnej klatki nie pokrywa, ale i tak jest przy niej na tyle szeroki, że przy A7 III mamy możliwość poszerzenia kadru. A jak do tego obiektywu mają się klasyczne bokeh killery, czyli te retro szkła, których używamy, aby estetyzować obrazek, aby właśnie uzyskać nietypowe, bardzo organiczne tło, te rozmycia, te krążki, te nieostrości, które są ostre, te straty kontrastu i jakieś dziwne flary. Czy jesteśmy w stanie używać tego zamiennie? Porównajmy to sobie. A przede wszystkim pamiętajcie o tym, że wybór obiektywu do estetyzacji to jest jeden ze sposobów na zamianę tła bardzo, bardzo zabałaganionego, bardzo nieciekawego w takie właśnie piękne. No teraz nagrywamy to Jupiterem. Zobaczcie, co ja tak naprawdę mam za mną. To jest piwnica z największym bałaganem, jaki <laughs> mogłem tutaj znaleźć. I jak ogromne znaczenie ma to, jakiego obiektywu użyjemy. I możemy sobie pięknie ten bałagan zamieniać na coś zupełnie innego, miłego dla oka. Sirui jest ostre i kontrastowe. Na bezpośrednie światło reaguje wyraźną poziomą flarą. Jest zawsze niebieska, co nie każdemu może odpowiadać, ale ja ją lubię. Nieostrości są całkiem ładne, nie widać dystorsji czy strat jakości na krawędziach kadru. Na pełnej klatce widzimy granice obrazowania, ale ten obraz można zbliżyć w montażu i nadal będzie szerzej niż na APS-C. Na ruchu widzimy jeszcze dodatkowe flary w zielonych odcieniach.
Helios 44-2 jest klasykiem, jeżeli chodzi o nietypowy bokeh. To są te radzieckie ostre nieostrości, które czynią tło bardziej zauważalnym. Ale zobaczcie, jak brak powłok wpływa na straty kontrastu i halację. Ostre światło zalewa go w całości i wypala obraz. Kolor flar wpada w żółcie, fiolety i zielenie. Zdecydowanie trzeba z nim uważać. Takumar ma już lepsze powłoki. Poza tym, że ma tendencję do barwienia całego obrazka na ciepło, to też reaguje kolorowymi flarami. Główne flary są duże i ciepłe. 35 bliżej do naszego anamorfa szerokością, ale bokeh nie jest już wtedy tak spektakularny jak przy 58. Sigma 35 z przysłoną 1.2 jest jednym z lepiej skorygowanych obiektywów. Flary są małe, zielone i pomarańczowe. Halacja jest miękka i przyjemna. Ostre światło nie powoduje strat kontrastu na całym obrazku, tylko delikatnie rozprowadza się w okolicy źródła. Zobaczcie, jak ten nowoczesny obiektyw też potrafi czarować w tle. Te krążki nieostrości są po prostu śliczne na kropie. Najtańsza 50 od Canona zawsze kojarzyła mi się ze starymi szkłami. Jest jednak bardziej kontrastowa i ostra. Fajnie flaruje w okolicach źródła światła i czasem daje też takie tęczowe halacje. Nieostrości na kropie są niesamowite, bo krążki rozmycia mają zarówno ostre i miękkie krawędzie. Jak ktoś się już upora z pierścieniem ostrości, to jest to bardzo ciekawa opcja dla początkujących. Sigma Art 50-100 to jest generator magicznego obrazka. Jest to mój osobisty punkt odniesienia dla wszystkich portretówek. I nie tylko jest ostry i kontrastowy, ale przepięknie rozmywa tło. Flary są delikatne i nienadmiernie angażujące. Sirui jako portretówka jest fascynująca, bo optycznie to 50 mm, ale szerokość daje jak 35. Mamy więc nierozciągniętą twarz i jednocześnie szeroki obraz. To jest właśnie to, o co nam chodzi, kiedy chcemy uzyskać obraz, jaki znamy z wielu filmów kinowych. No i takiego efektu po prostu nie osiągniemy szkłem sferycznym. No i tu widzimy, jak na maksymalnym zbliżeniu anamorf szaleje w tle. Według mnie nie jest to obraz mieszalny z żadnym z tych sferycznych szkieł, dlatego mam nadzieję, że Sirui wypuści komplet przynajmniej trzech ogniskowych. Aby prawidłowo pracować na materiale nagranym tym obiektywem, po prostu wrzucamy go do premierki i w preferencjach ustawiamy Interpret Footage i tutaj mamy możliwość ustawienia szerokości piksela na 1,33, co automatycznie zmienia proporcje obrazu, nie zmieniając jego rozdzielczości. W ten sposób macie prawidłowo to zinterpretowane i wygląda tak, jak powinno. Jeżeli miałbym się czegokolwiek przyczepić, to skoro mamy na razie tylko tę jedną ogniskową, to jednak minimalna odległość ostrzenia 85 cm Daje nam taki dość szeroki portret. Brakuje mi takiej możliwości podejścia bliżej i to w zasadzie jest jedyny problem tego obiektywu, że to ostrzenie jest z pewnej większej odległości, a poza tym jest naprawdę fenomenalne. Flary pojawiają się tylko przy mocnym świetle skierowanym bezpośrednio w obiektyw, więc w miarę można nad nimi panować. Jednocześnie trzeba pamiętać, że niebieska flara jest dosyć zobowiązująca i daje taki look dosyć nowoczesny, no i bardziej sci-fi. Ja swój model najpierw wypożyczyłem w sklepie Foto-Plus w Krakowie. No i naprawdę nie spodziewałem się wiele, no bo po takiej cenie czy może być dobrze. I okazało się, że jest lepiej niż dobrze, jest naprawdę rewelacyjnie. Od razu zadzwoniłem, że go nie oddaję i specjalnie bardzo chciałem i poświęciłem sporo czasu, aby nagrać jak najwięcej materiałów, aby nagrać ten film dla Was, żeby Wam o tym opowiedzieć, że jest wreszcie na rynku opcja obiektywu, który naprawdę daje przygodę z anamorfozą i który daje piękny obraz, którego parametry techniczne są naprawdę dobre. Więc słuchajcie, no nic tylko próbować, testować, ktokolwiek jest w systemie Sonego, czy jest w Blackmagicu, czy chce podpiąć to pod GH5, naprawdę warto. To jest niesamowita przygoda. Mają być kolejne ogniskowe, ja już nie mogę się doczekać po prostu, bo to rozwiązuje pewien problem, pewien look, którego do tej pory nie mieliśmy w studiu, a teraz jest. Teraz jest tak, że człowiek się nie może doczekać na spacer, żeby coś w tym ponagrywać, żeby znowu poodkrywać, żeby te flary pogoniły troszkę, żeby te nieostrości się obudziły. Ostatnio tak się czułem, jak trafiłem dobrego Heliosa za 150 zł, ale to nie był tak doskonały obiektyw, jak mi się wydawało. Natomiast, no wiecie, to jest dalej coś, co ma wiele osób, a tutaj to jest nowość i no, za chwilę będą mieli wszyscy, może będzie za chwilkę standardem, ale na ten moment to jest dokładnie to, czego szukałem i z czystym sercem Wam polecam. Zobaczcie zresztą obrazki, ja już nie będę gadał. Patrzcie, co udało mi się tym obiektywem zrobić.